Gdy czyta się żywoty świętych, ich przykład bardzo pociąga. Inspirujące jest nie tylko ich życie, heroiczne cnoty i cudowne zjawiska. Najbardziej inspirujący jest konkret ich życia, zmagań, umartwień, walki ze swymi słabościami. Święty Jan Maria Vianney powtarzał, że ludziom łatwiej byłoby się nawrócić, gdyby ktoś za nich pokutę czynił. I sam praktykował ascezę i pokutę aż do przesady. Święta siostra Faustyna udawała się do przełożonych z prośbą o pozwolenie na praktyki biczowania się albo noszenia włosienicy. U jednych takie przykłady wywołują śmieszność, prowokują żarty i wyśmiewanie takich postaw, jako zabobonnych, głupich, niczemu nie służących. Innych one inspirują do naśladowania żarliwej miłości do Boga, przez którą święci czynili takie rzeczy. Jeszcze inni twierdzą, że takie praktyki ascetyczne nie pasują do naszych czasów. Lecz jeśli nie pasują, to dlaczego? Zupełnie przecież niereligijne doświadczenia wojsk specjalnych pokazują, że konsekwentne dokładanie sobie trudu i ćwiczenie swojego ciała jest dobrą inwestycją w przyszłość. Kształtuje bowiem człowieka, jego psychiczną odporność, wzmacnia wolę walki, czyni go niepodatnym na wpływy zewnętrzne. Tym bardziej więc asceza powinna być dla chrześcijanina nie tyle przeżytkiem, co koniecznym wsparciem w drodze duchowej. Jednakże słusznie wielu wyczuwa, że źle pojęta asceza może bardziej szkodzić niż pomagać. Dlatego całkowicie zasadnym jest pytanie, jak praktykować ascezę, by sobie nie szkodzić i by nie szkodzić innym poprzez gorszenie ich swą śmieszną naiwnością. Skąd się bierze pragnienie ascezy i umartwień? W pierwszej kolejności pojawia się ono przez lekturę żywotów świętych i niektórych ich pism. To, co było jednak dobre i pożyteczne dla owych świętych, wcale nie musi być dobre dla nas, żyjących w zupełnie innych realiach. Bardzo dobra jest w tym temacie refleksja Abba Arseniusza, którą można odsłuchać na naszym kanale. Asceza i życie pokuty jest nieustannym wezwaniem dla każdego, ale konkretna forma ascezy może być różna. Zależeć będzie od powołania, zawodu, obowiązków i w ogóle od człowieka jako takiego. Bardzo ważne jest więc, aby na samym początku zadać sobie pytanie: po co?
Jaka jest motywacja, dla której pragnę ascezy? Czy chcę zasłużyć u Boga na odpuszczenie grzechów? Czy chcę ukarać siebie za grzechy? Czy noszę w sobie złość i gniew na siebie, nieakceptację swoich błędów, strach przed Bożą karą? Czy wręcz chciałbym wyładować tą złość na samym sobie, aby uwolnić się od noszonych napięć, wstydu lub poczucia winy? Jeśli tak, to trzeba wyraźnie powiedzieć, że nie wolno w takiej sytuacji praktykować pokuty i umartwień. Czy może ściślej, taki człowiek powinien umartwiać swoją nienawiść do siebie i otaczać siebie większym szacunkiem, aprobatą i akceptacją. Asceza motywowana złością na siebie należy do najbardziej perfidnych rodzajów zła. To nie jest tylko kwestia złej motywacji. Nienawiść do siebie wyrażana w praktykach ascetycznych nie prowadzi do pokoju wewnętrznego, ale wręcz ugruntowuje pruderyjną nienawiść do wszelakich błędów. Taka nienawiść, skierowana ku sobie i ukryta w podświadomości, jest przenoszona spontanicznie na innych, których ma się wtedy skłonność traktować z pogardą, oceniać surowo, wyśmiewać, straszyć. Skutkiem tego jest rozłam w relacjach międzyludzkich, ośmieszanie wiary i Kościoła, zgorszenie poprzez bycie nieludzkim dla innych, a przy tym katem dla samego siebie. Miłość bliźniego i zdolność do wybaczania jego błędów jest dobrym sprawdzianem ascezy. Owszem, motywacją ascezy bywa w pismach świętych i mnichów pokuta za grzechy. Ale pokuta w rozumieniu chrześcijańskim jest czymś biegunowo innym niż chęć ukarania siebie. Dojrzała pokuta wypływa z akceptacji faktu, że grzechy mają swoje skutki oraz z akceptacji siebie, grzesznika. Podczas gdy karanie siebie za grzechy wypływa z głębokiej nieakceptacji siebie i tego, kim się jest. Aby więc w ogóle myśleć o praktykach ascetycznych, trzeba odrzucić manichejskie traktowanie ciała jako zła, odrzucić nienawiść swojej osoby i wpierw nauczyć się, że Bóg kocha bezinteresownie i bezwarunkowo. I nie mówimy tutaj o nauczeniu się w znaczeniu wykucia czegoś na pamięć czy ogarnięciu rozumem, ale o głębokim procesie uzdrowienia wewnętrznego i pogodzenia się ze sobą, którego najważniejszym elementem jest wyznanie grzechów na spowiedzi, a po drodze być może także doświadczenie psychoterapii, kierownictwa duchowego, czy czasem długiego procesu wybaczenia sobie i innym. To Chrystus jest Zbawicielem, a nie człowiek. Zbawienie można przyjąć, ale nie można sobie na nie zasłużyć. Dlatego grzech chrześcijanin pokonuje, wyznając go na spowiedzi, i żadne praktyki pokutne, umartwienia, posty, biczowania, włosienice i cokolwiek podobnego tego nie zastąpią.
A skoro tak, to czy istnieje sens praktyk ascetycznych? Oczywiście, że tak, ale wpierw trzeba oczyścić swoje motywacje, podejście do samego siebie i do swego ciała. Już od początku we wspólnotach Kościoła był zwyczaj, a czasem nakaz, że praktyki ascetyczne winny być czynione pod posłuszeństwem, to znaczy powinny być przyjęte i zachowywane wiernie i nie należy do nich nic dokładać. Jaka jest więc dobra motywacja rozumnie traktowanej pokuty? Jeżeli dusza jest głęboko pogodzona ze sobą oraz z Bogiem poprzez spowiedź, próbę naprawienia krzywd i wytrwałą modlitwę, może rozważyć wzmocnienie swych wysiłków duchowych ascezą. A po co się ją praktykuje? Po to, aby wzmocnić osłabłą wolę, okiełznać ciało, uczynić siebie bardziej przygotowanym na starcia duchowe. Asceza rozwija i wzmacnia cnoty, męstwo, wytrwałość, sumienność, a także zdrowie ciała i psychiki. Ale jakakolwiek cnota bez pokory i umiaru staje się wadą i bardziej szkodzi duszy niż jej pomaga. Dlatego asceza jest zawsze dodatkiem, a nie podstawowym wysiłkiem chrześcijanina. Jeżeli ktoś zaniedbuje to, co podstawowe, a zatem regularne korzystanie z sakramentów, Eucharystię i codzienną modlitwę, niech się nie bierze za ascezę, ale wpierw niech uporządkuje wspomniane rzeczywistości. I dopiero biorąc to wszystko pod uwagę, możemy wreszcie poszukać odpowiedzi na pytanie, jak w takim razie praktykować umartwienia ascetyczne współcześnie. Jeżeli patrzymy na zalecenia powtarzające się przez wieki, to powtarza się generalnie podobna myśl. Ćwicz ciało tak, by stawało się bardziej posłuszne, ale aby tego ciała nie krzywdzić, a w szczególności aby nie wpędzać w chorobę. Dlatego też dobra asceza będzie obejmowała umartwianie ciała tak, by sprzyjało to jego zdrowiu. Duch zaś odnosił korzyść dzięki czystej intencji. Konkretne propozycje powinny być dopasowane do człowieka, jego wrażliwości i czasów, w których żyje, więc nie należy sztywno kopiować tego, co stosowali święci wiele lat temu. Skoro tak, to jak konkretnie umartwiać swe ciało? Oto kilka propozycji. Jeśli czytając świętych inspiruje cię praktyka biczowania, ale nie dlatego, że masz pragnienie wyładowywania na sobie złości, to praktykuj je w formie codziennego prysznica zimną czy wręcz lodowatą wodą. Stój od pół minuty do trzech minut pod najzimniejszą wodą, jaką masz pod prysznicem. Poza sytuacjami chorób układu krążenia, taka praktyka bardzo pozytywnie wpływa na zdrowie. Polepsza odporność, chroni przed przeziębieniami. Ofiaruj ją Panu Bogu za oziębłość swojego serca, za to, że tak często okazujesz Mu brak miłości i wybierasz to, co łatwe, nawet jeśli atrakcyjne duchowo, zamiast tego, co prawdziwie jest pełnieniem Jego woli. A może myślałeś o noszeniu włosienicy jako cichą ofiarę swego dyskomfortu dla Pana?
Zamiast tego uczyń sobie praktyczne E D C, czyli ekwipunek dźwigany codziennie. Skomponuj nerkę albo pas z ładownicami, a może nawet plecak, wypełniając go sprzętem, którego będziesz mógł użyć, jeżeli natrafisz na sytuację, gdzie będziesz musiał udzielić komuś pomocy. Niech będzie tam też różaniec i obrazek, które będziesz mógł dać takiej osobie, aby ją wzmocnić w trudnej sytuacji, w jakiej się znalazła. I noś tak przygotowane E D C ze sobą właśnie z tą intencją dla dobra drugiego człowieka. Być może nigdy nie będziesz świadkiem zdarzenia, w którym udzielisz komuś pomocy, ale dyskomfort noszenia tego całego sprzętu możesz ofiarować Panu Bogu, na przykład w intencji uzdrowienia Twej niewrażliwości na drugiego człowieka, albo w intencji kogoś, kto bardzo potrzebuje nawrócenia, ale nie chce uznać w sobie kogoś potrzebującego pomocy. A może też zdarzy się tak, że w konsekwencji swej ascezy odkryjesz, że ten najbardziej potrzebujący pomocy brat albo siostra jest w twoim własnym domu lub sąsiedztwie. A może zachwyciły cię w żywotach świętych ich konsekwentnie znoszone upokorzenia, których doznawali we wspólnocie, w której żyli. Nie staraj się od razu być przegrywem, który na wszystko się godzi, bo to niekoniecznie cokolwiek dobrego przynosi. Zgadzanie się na mobbing w miejscu pracy i cichą przemoc raczej cię złamie i zamknie na Chrystusa, niż wyda dobry owoc. Zamiast tego, tam gdzie jest to możliwe i o ile to od ciebie zależy, staraj się wybierać w domu albo we wspólnocie zadania i prace, których nie lubisz, a najlepiej takie, których nikt nie lubi robić, i rób je jak najlepiej. Wtedy nie tylko siebie umartwisz, ale z tego umartwienia uczynisz miejsce dawania ulgi innym, a przy tym wzmocnisz się do pokonywania wyzwań, które niesie ze sobą życie. Pociąga cię cisza i milczenie? Ogranicz swoje narzekanie, plotkowanie i uwagi co do innych osób. W ogóle powstrzymaj się od mówienia o drugim człowieku, a nawet staraj się mówić o tych, których inni krytykują, dobrze. W ten sposób umartwisz swą nadmierną spolegliwość, a także zaczniesz się uczyć większej odpowiedzialności za wypowiadane słowa. Wiele z naszych słów czyni dużo złego i zbyt często nad tym nie panujemy. Zbyt często wielu z nas emocjonalnie się samo nakręca, tworząc w głowie wiele fałszywych obrazów innych ludzi lub sytuacji, w których niby to się znajdują. Niewypowiadanie wszystkiego, co przyjdzie na myśl, rezygnowanie z ostatniego zdania w dyskusji, to bardzo dobre i budujące umartwienie języka. Ponadto staraj się znosić wady drugiego człowieka z większą wyrozumiałością i czynić mu mniej uwag. Wręcz przyjmij drugiego takim, jakim jest. Tak robiąc, wzmocnisz się w miłości bezinteresownej i wybudujesz sobie most łączący ciebie z sercem drugiej osoby. I więcej przyczynisz się do jej nawrócenia niż długimi godzinami dyskusji czy kłótni.
Zauważasz, że nadmiernie stawiasz na swoim? Powściągnij słowa i odpuść innym. Niech będzie nie tak, jak ty chcesz, ale ktoś inny. I odwrotnie, jesteś nadmiernie spolegliwy, postaw na swoim, chociaż będzie cię to dużo kosztować. Jesteś z kimś pokłócony? Postanów sobie wysłuchać tą osobę bez odpowiadania i dopowiadania. Kiedy wracasz z pracy do domu, wpierw zajmujesz się jakąś rozrywką, aby poprawić sobie humor? Umartw i tą skłonność. A być może rozsądną propozycją dla ciebie będzie, abyś zobaczył, które z twoich codziennych przyjemności, rozrywek, przyzwyczajeń nie są dobre lub po prostu z których możesz zrezygnować i przeznaczyć je na jałmużnę. A być może samemu będziesz kreatywny w wymyśleniu odpowiedniej ascezy, na przykład pokarmów albo nawet suplementów, które nie są zbyt smaczne, ale są zdrowe i adekwatne dla twoich obecnych potrzeb. Dla niektórych osób spożywanie bez marudzenia i grymaszenia barszczu, kaszy jęczmiennej albo wątróbki jest już wystarczającą ascezą. A zatem to, w czym siebie pokonasz, z dobrą i czystą intencją i co przysłuży się twemu zdrowiu, będzie dla ciebie w konsekwencji cenną pomocą w walce duchowej, którą toczysz. Asceza przyjęta ze względu na Boga i z miłości do Niego jest czymś ze wszech miar godnym polecenia. Dlatego też nieustanną ascezą chrześcijanina jest staranie się o to, by samego siebie, takiego jakim jesteś, przyjąć, ukochać i ukierunkować na lepsze służenie Bogu. I aby za wszystko, co się dzieje, dziękować. Bo przyjmowanie w tym kontekście wszelkich wydarzeń, dobrych i złych, przyjemnych i przykrych, jako szansy danej od Boga i jako daru, jest prawdziwą, dobrą, przyjemną Bogu ascezą. Według słów apostoła, że tym, którzy Boga kochają, wszystko służy ku ich dobru. Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli uważasz naszą pracę za wartościową, podaj dalej. A jeśli możesz i chcesz się odwdzięczyć, pomódl się za żołnierzy, strażaków, policjantów i ratowników medycznych, a szczególnie za tych, którzy swoje życie stracili na służbie. A jeśli ponadto chcesz i możesz wesprzeć naszą pracę, odwiedź nasz profil na Patronite i Buy Coffee to.